Witam was. Z powrotem w Quake. Ten etap jest <laughs> strasznie trudny. Już który raz w niego gram i <laughs> muszę przyznać wam, że jestem trochę sfrustrowany nim. Używam broni, których wcześniej próbowałem oszczędzać amunicję. Te stwory to jest największe sukinsyństwo, jakie może być. Po pierwsze, chcę przejść tutaj. O, tu. Au. O, tutaj jeden. Tutaj jest w przebiegu kolejny. Okej. Nie cierpię tej flegmy, po prostu takiej nienawidzę. Trudno go trafić. No, jeszcze wybucha, gdy go zabijamy, a najczęściej gdy go zabijamy, jest blisko nas. Nie cierpię tego. Tutaj coś jakby było. Dziwne. Spróbuję szybko. Okej, nie dostałem. Będziemy o. Fu. Epilepsji dostać można. No i oczywiście popełniłem kolejny błąd. Ach, muszę się wziąć w garść, wziąć w garść. Okej. Nie wiem, co zrobiłem. Tutaj się powinien pojawić ten pajączek, potworek. Może tam się pojawił, w środku. Chciałbym jeszcze zdobyć to żyćku i tutaj oberwę. Patrzcie, patrzcie na to. Widzieliście? Coś dziwnego strasznie. Ale chyba... No właśnie, zdobyłem tam stówę, ale oberwałem dość tyle, żeby to się trzeba... O, tu ostatnio zginąłem. Znaczy ostatnio jak widzieliście. Bo to jest moje podejście kolejne do nagrania. I to jest ciężko wygrać niestety. Tutaj. Ten etap. A, ktoś mówił mi, że tych w komentarzach, że tych kolesi z piłą łańcuchową można nazwać Jax. I nie głupie. Nawet Creeperowi się spodobało. Wiem, że tu będzie jeden.
A. Tu trzeba uważać. Bo jak widzicie... No właśnie. Mamy zbroję. Więc możemy ich załatwiać. O! Tak jest, właśnie tak, możemy ich załatwiać. O, tego trzeba szybko załatwić. Fuh. Jest to jeszcze właśnie maść kolejna. O. O, zginął. Jezus. O, jest prądzik. Okej. So far so good. Nie no, tylko nie ten. Uff. Nie tędy. Wow. Lubieżnie oblizał się po ustach po zabiciu rycerza. Teraz możemy robić z nich mięso. O, ten mnie zabił ostatnio. Cwaniaczek. Ło, przestraszyłem się. I co teraz na nas czeka przy wyjściu? Ciekaw jestem. Weźmy rakiety do rakietnicy, której nie posiadamy. Nie, to nie może być ostatni etap, bo nie mamy rakietnicy. I założę się, że ten teleport, który mijaliśmy z tamtej strony, mogę inaczej przejść, był do tego, żeby cofnąć się na początek, aby użyć klucza.
Sukisyństwo! Nie, twórcy to naprawdę zadziwiają swoją wrednością. Jesteśmy... O, świetnie. Wracamy. Na sam początek, to jest życie? O, nie trzeba... Nie, o, no i nie mamy tutaj... No tak, tak, ała, ała, ała. Teraz możemy w końcu przejść tędy. Uff. Jest, udało się. I jeszcze kolejny etap. Ach. Mam nadzieję, że nie zginę tutaj za często. Wow, what the hell. Strasznie coś tutaj niefajnego się dzieje z tym ekranem. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale na pewno. W strachu byłem. Zbroja. O kurde. O kurde. O ja pierdolę. <laughs> Przepraszam was za... O Boże, za trwogę, ale... Ale wiecie jak ja... Nie, to są moje najmniej... Jak to się mówi? No jak to się mówi? Najmniej lubiane te. Nikt pewnie nie słucha. Najmniej lubiane stworzenia, o, tak się mówi. Skurczysyny. Rany! Jezu! Zaraz padniemy. Ja nie chcę do nich tak za bardzo strzelać. O, widzicie 50? O! Kurde, się dałem nabrać. Aj! Son of a bitch! A nie chciałem właśnie... Nie...
Wpadł do wody? Dobrze. O, nareszcie normalni przeciwnicy. O, o. Wow. Rampage. Tam był też altar. Czy to mam zestrzelić? Tutaj. Nie, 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 jednak nie. A co to się dzieje? Okej. Dobra. Jak znam życie, one tu nas chcą ukatrupić. A tych poślemy tak do grobu. O! Coś. Mamy... O! Świetnie. Ja chętnie bym pochodził prądownicą, tylko że ona jest dziwna pod tym względem, Limitationis, pod tym względem, że ona wali na wprost i nie można trafić tych skoczków, a one tutaj właśnie dość często występują. A, to jak mam pływać, to nie tym będę iść. Na pewno nie. O, jeżeli znacie się na podstawach fizyki, albo w ogóle łebscy jesteście tak po prostu, na pewno wiecie, że... O kurde! Na pewno wiecie, że jak użyjemy... O Jezu, że użyjemy prądu w wodzie, w której jesteśmy, to dla nas się to skończy nie fajnie.
Kurwa mać. Przepraszam za frustrację, ale... I w takich momentach chciałbym mieć to żyćku. Od razu tu lecimy, od razu. Nie tracimy czasu. I tych zabijamy. Widzieliście? Jego się nie dało trafić kompletnie. O! Mamy ich wszystkich? Nie. Jeszcze ten. Mi się wydaje, że oni specjalnie to tak dają, żeby to na szybko tak... No i teraz będziemy mieli... Nie fajnie, uwaga, uwaga. Właśnie, właśnie. I nam tu teraz przysłali panów. Kurde. Aj. Wiem, że jeszcze się pojawią tam. O. O, o. Jezus Maria. Okej, nie żyję. Przyznacie, że te małe rzeczy są frustrujące. Spociłem się strasznie, przepraszam. Zdenerwowania. Przyda się prądownica tutaj. Najpierw jednakowoż. Co tutaj jest? Czy to jest... To jest sekretne przejście. O rany.
Pentagram Protection. A, te kolory przyprawiają mnie o apopleksję. Tu zginęliśmy wcześniej? Czy się mylę? Czy może ja muszę tamtędy przejść? Co teraz muszę zrobić? Nie wiem. A nie! Tędy tu mnie nie było. O, tędy. Mhm. Mi się skończyło. Hu. Ale przejażdżka z Quake'iem dzisiaj. Huh. Ty mi zmartwieniem nie jesteś. Ci już tak. Yes. Jeszcze to nie jest fajne, że tak mi malują się kolorki. Wow, kolorki chyba zmieniają się podczas wybuchu tych kolesi. Będzie ciężko. Ja to czuję, ja to wiem. Tam będzie pan biały pewnie. W białym kubraczku.
Gdzie ten pan Skorpion jest? Tam jest. A gdybym go tak sposobem? O, pięknie. Oj tak, takie ukryte. A zaraz. Czy ja będę musiał a nie, dobrze jest. Zostawcie mnie. To już koniec, to musi być koniec. A nie jest koniec. Przecież ja tędy przyszedłem, tak? Tak, tędy przyszedłem. Tu wskoczyłem. Czy ja mam... Aha. Szybko, życie, życie! Kolejny etap. Dobra, spróbujemy go przejść. Jak zginę, to kończę. <laughs> O Boże, Boże. Quake guy, why are you doing all of this? For who? There's no princess in the castle. Rany. A to są drzwi! Jak, co? Okej.
Kurczę. O, mam rakietnicę. Yeah! Yeah! O, już nie mam pocisków. Aha. Tam jest klucz. Tam pewnie jest walka z bossem, bo tam tak arena wyglądała. Tutaj potrzebujemy srebrnego złocisza. Co tam jeszcze było? Życie. Na pewno weźmiemy sobie. Teraz tędy wyszliśmy. Mieliśmy w lewo, tutaj tędy, tędy nie przejdziemy. Tu jest główne wejście, tam jest druga jeszcze szansa. Kto tutaj będzie? Uff. Wiecie, wam powiem, tego załatwię w tradycyjny sposób strzelbą. O. Będziemy tego używać, bo mniej zużywamy wtedy pocisków. O. A. Au. Okej. Sam się walnąłem, to był mój błąd. Mea culpa. Okej. No. Boję się, co nas czeka dalej w tym etapie. Naprawdę, szczerze. Jezus Maria. Wow, najeżone pułapkami miejsce. A to była jedna z nich. Co ja spodziewałem się, że zamiast kolcy wyleci z tego co? Zbawienie. Kurde, jaki labirynt strasznie pokręcony. To może tędy.
Ty skąd się tu wziąłeś? Dobra, powiem wam, że zakończę tu nagrywanie, bo tracę chęci. No dobrze, do następnego razu. Do następnego razu w Quake. Siemanko.